Cześć dziewczyny, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bardzo popularny makijaż, który jest wielkim trendem tego roku, czyli makijaż Foxy Eyes. Mam nadzieję, że bardzo nie widać i nie słychać, że jestem jeszcze troszeczkę chora. Powiem Wam, jakich trików można użyć zarówno jeśli chodzi o twarz i o oczy i jak łatwo możecie wykonać ten makijaż. I jest on nie bez powodu gorącym hitem tego roku, dlatego że daje efekt liftingu. Noszą go gwiazdy takie jak Bellahadid, Kendalljenner, modelki Victoria's Secret, więc myślę, że każda z nas również powinna go wypróbować, jeśli daje tak duży efekt. To jest to tylko makijaż i możemy go zmyć, jeśli nam się nie spodoba, a naprawdę może zastąpić wiele inwazyjnych zabiegów. Wygląda naprawdę bardzo zmysłowo, seksownie, równoważy też proporcje twarzy. Do tego promienna, świetlista cera, wygląda to naprawdę świetnie i pokażę Wam, jak zrobić taki makijaż w bardzo łatwy sposób. I oczywiście pokażę Wam kilka trików kosmetycznych. Podkład mam już nałożony, dlatego że sposób aplikacji podkładu w ogóle nie jest tutaj ważny. Ważne jest, żeby podkład nie był za ciężki, dlatego że chcę mieć rozświetloną, naturalną cerę. I dlatego nałożyłam pod podkład mój ulubiony krem Resibo, który sprawia, że cera jest bardzo promienna, ma bardzo dużo blasku i bardzo ładnie wygląda. Sposób nałożenia korektora jest już tutaj bardzo ważny, dlatego że zazwyczaj nakładam korektor na zaczerwienienia, na brodę, na boki nosa i na zasinienia pod oczami. Nakładam go też na powieki, żeby stworzyć bazę pod cienie. Ale przy tym makijażu korektor przyciągam aż do samej linii włosów, tutaj w tym miejscu. I ten mały trik sprawi, że ta okolica będzie od razu optycznie wyciągnięta i podniesiona, a na tym nam zależy. I rozprowadzam wszystko Beauty Blenderem, żeby wyglądało to bardzo naturalnie, ale żeby nie stracić krycia. Teraz cała ta przestrzeń jest tutaj bardziej otwarta i uniesiona i mogę nałożyć puder na całą twarz. Jak się domyślacie, patrzę w tamtą stronę, bo tam stoi moje lusterko. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Już jestem przypudrowana, więc przechodzimy teraz do jednego z najważniejszych elementów tego makijażu, czyli do brwi. I nie będziemy się skupiać tutaj na początku brwi, więc od początku do najwyższego punktu brwi wykonujemy tak jak zawsze, czyli żeby na początkach były jaśniejsze. I już zaznaczyłam moje początki brwi, tak jak robię to zawsze. Użyłam do tego pomady, bo właśnie teraz w tym momencie będzie potrzebny mi taki mocny produkt, dlatego że końcówka brwi jest tutaj bardzo ważna. I w ogóle myślę, że jeśli planujecie wykorzystać po prostu jakiś trik z tego całego makijażu, to to powinien być właśnie ten. I polega on na tym, że zaczesujemy brwi do góry. Ja nie mam tutaj szczoteczki, ale oczywiście jak macie, to zróbcie to szczoteczką. I chodzi o to, żeby wyrysować tę końcówkę tylko na jej górnej linii, na tyle, na ile pozwala Wam budowa Waszych brwi. Bardzo ważne jest tutaj, żeby one jak najmniej opadały w dół. Najlepiej jakby w ogóle szły na prosto, ale oczywiście jeśli będzie to dziwnie wyglądało, to tego nie róbcie, ale narysujcie je jak najwyżej. Możecie też spróbować narysować końcówkę prosto, a pod spód nałożyć korektor. I ten zabieg właśnie sprawia, że ta okolica jest bardzo otwarta, uniesiona, taka wyciągnięta w bok i to daje nam efekt liftingu. I ja rysuję kreskę właśnie na górnej linii moich brwi. I to jest taka dosyć delikatna wersja, ale myślę, że możecie już zobaczyć różnicę między tym okiem, kiedy tylko delikatnie zaznaczyłam tą górną granicę, a między tym okiem, kiedy tutaj narysowałabym ją tak normalnie. Chyba wyraźnie widać, że tutaj jest taka otwarta przestrzeń i wszystko jest bardziej uniesione. I teraz, kiedy brwi mam już wyrysowane, to utrwalam żelem do brwi włoski, te, które zaczesywałam tutaj do góry, tak żeby mi nie opadły i nie zepsuły tego efektu. Ja mam tutaj żel, który ma kolor, najlepszy byłby bezbarwny, niestety takiego nie mam, więc po prostu bardzo delikatnie zaznaczam tutaj tylko tę górną część, tak żeby nie zrobić sobie kuku. I tutaj też zaczeszę te brwi delikatnie do góry. I dwie brwi mam już skończone. Jak widzicie, narysowanie takiego kształtu jest bardzo proste, a daje bardzo duży efekt. I później jeszcze doczyszczę sobie pudrem okolice dookoła brwi. I teraz przechodzimy do nałożenia cieni. Może wydawało Wam się, że zrobienie kształtu Foxy Eyes jest bardzo trudne, a wcale tak nie jest. Pokażę Wam teraz mój sposób na to, żeby ten cień tak wyglądał. Będę używać bronzera z paletki Wet n Wild, który ma taki dosyć ceglany odcień. Myślę, że fajnie będzie pasował do tego makijażu. I tutaj bardzo prosta sprawa. Najpierw nakładam go takim puszystym pędzlem na załamanie powieki, wzdłuż załamania. I będąc przy zewnętrznym i wewnętrznym kąciku, wyciągam ten cień bardzo w bok, tak nawet powiedziałabym, że troszkę przesadzam z tym wyciągnięciem, zarówno w zewnętrznym kąciku, jak i w wewnętrznym. I staram się to robić w linii prostej. I tak to wygląda po pierwszej warstwie, ale będę dokładać cienia, dopóki nie będę zadowolona z intensywności koloru. I cały czas dokładam w ten sam sposób, czyli na załamanie. Później wyciągam cień w bok po linii prostej, w zewnętrznym i wewnętrznym kąciku i staram się od razu wszystko blendować. I tak wygląda oko z nałożonym już cieniem. Możecie teraz zobaczyć różnicę. I ja w ogóle nie przejmuję się, jeżeli tutaj cień nałożyłam za nisko, bo po zrobieniu kreski będę to jeszcze czyścić pudrem i korektorem. Ale jak widzicie, myślę, że już w tym momencie oko jest bardziej uniesione i wyciągnięte, co naprawdę bardzo fajnie wygląda. Więc teraz skończę sobie drugie oko. Na górną powiekę bronzer mam już nałożony, a na dolną dokładam go tylko troszeczkę w wewnętrznym kąciku, tak żeby bardziej wyciągnąć oko. Biorę mniejszy pędzelek i tylko tutaj w tym miejscu delikatnie dokładam i wyciągam ten cień za wewnętrzny kącik.
To jest bardzo delikatny efekt, żeby nie przesadzić, więc mam nadzieję, że możecie zobaczyć. Ok, i teraz już te wewnętrzne kąciki mam tak fajnie wyciągnięte. Dodam sobie teraz jeszcze troszkę ciemniejszego cienia. Możecie ten krok pominąć albo wręcz przeciwnie dodać czarnego cienia. Ja dodam tutaj takie bordo z paletki Lolita Kat Von D. Dokładnie ten kolor. I dodaję go tylko troszkę w zewnętrznym kąciku, tak żeby dodać jeszcze więcej głębi. Tutaj w miejscu załamania i też wyciągam ten cień w bok, tak jak wyciągałam wcześniej bronzer. Na tym oku już dołożyłam ten cień. Jak widzicie, nie ma wielkiej różnicy, ale myślę, że dużo fajniej to wygląda. I jeśli chcecie, to możecie rozetrzeć ten cień jeszcze bronzerem. Mi już taki efekt się podoba. Ja już tak to zostawiam i przechodzę teraz do zrobienia kreski. Ale najpierw wyczyszczę sobie te cienie, tak żeby też łatwiej było mi zrobić tę kreskę. I u mnie wyznacznikiem będzie ta wewnętrzna linia, dlatego że najlepiej to będzie po prostu wyglądało do kształtu mojego oka, ale możecie wyznaczyć sobie kreskę przykładając pędzelek z boku nosa i do zewnętrznego kącika. I to też pomoże Wam wyznaczyć tą linię. Ważne jest tutaj, żeby była ona idąca do góry, nie za bardzo, ale do góry i to, co pod nią, będziemy czyścić korektorem i pudrem, a wszystko to, co pod nią, musi być bardzo czyściutkie, czyli nie robimy czegoś takiego, że kreska idzie najpierw prosto, a później ją wyciągamy, tylko od razu na skos. Ok, mam nadzieję, że możecie już zobaczyć różnicę. Tutaj mam tak troszeczkę wyczyszczoną tą powierzchnię pod cieniami, a tutaj nie mam. Na razie zrobiłam to tak prowizorycznie, delikatnie korektorem i będę teraz rysować kreskę. Oczywiście możecie użyć czarnego linera, ale mi nie podoba się tutaj czerń, dlatego że myślę, że troszkę przytłacza ten piękny makijaż. I ja będę używać tych samych produktów, którymi wykonywałam brwi. Myślę, że to się tutaj fajnie sprawdzi i też polecam Wam spróbować używania tego, co używacie do brwi jako kreski na oko. Kreskę tutaj wyciągam według tej linii, którą zaznaczałam. Nanoszę ją delikatnie na zewnętrzny kącik ruchomej powieki. I w ogóle nie maluję jej w środkowej części, dlatego że chcę, żeby to oko było jak najbardziej wyciągnięte, a nie otwarte, więc od razu przechodzę do wewnętrznego kącika i rysuję kreskę, wyciągając ją zdecydowanie dalej niż zrobiłabym to normalnie i starając się zrobić to też w linii prostej. I tak wygląda kreska na górnej linii, ale przeciągnę ją jeszcze tutaj troszkę na dół, żeby jeszcze bardziej podkreślić ten wyciągnięty kształt. Ale robię to tylko w zewnętrznym kąciku dolnej powieki.
Dokończyłam drugie oko i teraz już tak konkretnie będę czyścić wszystko, co jest pod moją kreską, więc jeśli coś Wam wyszło źle, jeśli chodzi o kształt, narysowałyście coś za nisko albo za bardzo na prosto, to się nie przejmujcie, bo teraz jest czas na to, żeby to wszystko zniwelować. Ja tego korektora sobie nie żałuję, bo w tym makijażu właśnie fajnie wygląda, kiedy ta okolica tutaj jest bardzo wyczyszczona. Z drugiej strony, jeśli korektorem wjedziecie za wysoko, to też nic się nie stanie, bo bardzo łatwo można to poprawić. W końcu to tylko makijaż. Ok, tak to teraz wygląda. Przechodzimy do rzęs. Naszykowałam sobie sztuczne rzęsy, które w zewnętrznym kąciku są dłuższe, a wewnętrznym krótsze, ale myślę, że zostanę tylko przy wytuszowaniu rzęs. I rzęsy delikatnie wytuszowałam. Ja dzisiaj jakoś nie mam weny na mocne rzęsy, więc nie zakładam też sztucznych, ale jeśli Wy będziecie chciały założyć, to tak jak mówiłam, wybierzcie te, które w zewnętrznych kącikach są dłuższe, a wewnętrznych krótsze. Przechodzimy teraz do konturowania twarzy i tutaj powinno być one delikatne, dlatego użyję bronzera Sahara Sun z Kobo. I najlepiej, żeby linia konturowania szła w równej linii z kreskami, które stworzyłyśmy. Ale oczywiście musi to pasować do kształtu Waszej twarzy. Jednak najlepiej, żeby ta linia nie była zbyt prosta, tylko taka bardziej skośna. Ja tak bardzo delikatnie nakładam ten bronzer. Troszkę nałożę też na czoło, ale to też jest takie bardzo delikatne konturowanie, dlatego że ten bronzer ma bardzo chłodny i bardzo delikatny odcień. Nałożę go też pod usta, bo po prostu uwielbiam to robić. Usta wtedy wydają się pełniejsze. I na nos, bo przy moim nosie nie można inaczej i nie można tego ominąć. I kiedy to delikatne konturowanie jest już za nami, to przechodzimy do bronzera i rozświetlacza i tak jak Wam mówiłam, w tym makijażu bardzo ważna jest promienna, świetlista cera, dlatego używam mojego ostatniego odkrycia, jest to bronzer z Rossmanna Alterra i to jest taki bardzo słoneczny bronzer, który pięknie się mieni. I użyję go dosyć dużo, dlatego że chcę się skupić na rozświetlaniu i brązowieniu skóry, a nie na konturowaniu. I rozświetlacz jest tutaj bardzo ważny, możecie użyć najmocniejszego rozświetlacza, jaki macie. Ja użyję rozświetlacza w kremie. I jest to rozświetlacz Catrice Galactic Highlighter Drops.
I na niego nakładam rozświetlacz z My Secret w odcieniu Sparkling Beige. I jeśli lubicie przesadzić z rozświetlaczem tak jak ja, to w ten makijaż totalnie się wpasujecie. Jeśli chodzi o usta, to kolor ust nie ma tutaj znaczenia, dlatego używam pierwszej lepszej konturówki, którą miałam pod ręką. Obrysowuję usta tak jak zawsze. I do tego makijażu świetnie pasuje błyszczyk na usta. Możecie użyć nawet samego błyszczyka, jeżeli jesteście zadowolone z kształtu swoich ust. Jeśli lubicie, to możecie też nałożyć rozświetlacz na górną wargę i wewnętrzne kąciki też wyciągając wzdłuż. Ale ja już nie chcę nakładać więcej rozświetlacza, tylko na policzki i to jest już mój skończony makijaż. Tak wygląda skończony makijaż. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i oczywiście przypominam o subskrypcji kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi kolejnymi filmikami. Pa, pa!